Kupuję akurat bilet pod sądem.
No, trochę się podładowałem.
Teraz powiem ci, jest taka kwestia, którą już jestem pewny na 100%. I to też jest robota naszej koleżanki. Teraz zobacz na jedną rzecz. Ja w piśmie podniosłem artykuł 191.1 w stosunku do Konkla.
Mhm.
Tak?
Mhm. Mhm.
Mija pewien czas, nic się kurwa nie dzieje. Nagle się okazuje, że jest założona, ja to 100% mówię i to przez telefon, sprawa założona wstecz 191.1 przeciwko tobie.
Mhm.
A teraz zobacz, ja dostałem zawiadomienie o tym, że zostały zarzuty postawione. Jakie? Tylko Kulasowi i tylko co? Niedopełnienie obowiązków.
Ale to spokojnie, i tak na to nie patrz, Dawid, kurde, ja pierdolę.
Poczekaj, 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 ale nie, dobrze, a co z kurwa z Konklem?
Nie, bo ty już filmujesz się, stary.
To jest istotna sprawa przecież. Co z nim?
A może to jest element ukryty?
A jest taka opcja? Dlatego z tobą rozmawiam, bo...
No jest! Nie wszystkie dowody od razu prokuratora pokazuje.
No dobra, dlatego mówię.
No oprócz tego swoje bada. To ja ci powiem przykład, słuchaj, powiem ci akcję, nie?
No. No.
Monika dostała z prokuratury swego czasu z Poznania umorzenie postępowania, nie?
Tak.
W zakresie KZI Bydgoszcz.
Tak. Alright.
2 miesiące później, kurwa, nagle prokuratura, ta sama kurwa aresztuje ludzi.
No dobra, okej, bo ci powiem, mnie to wkurwia. Tobie, wiesz, wyciągają, kurwa, 191, a tutaj, kurwa, pan Konkiel stoi bezkarny, kurwa, tak? Wiemy, co robił. Wiesz, wkurwia mnie to, powiem ci. Ja zamierzam zapytać w którymś momencie, jak się to nic w tej sprawie nie będzie działo, to ci powiem, dla mnie on jest głównym winowajcą, a ta pizda, kurwa, go chroni, tak?
Mhm.
Przepraszam za wyrazy, nie? Pizda chyba nie jest dobrym określeniem na sąd, ale jest pizdą, no.
Spokojnie, kurwa, ja pierdolę.
No kurwa, ty.
Dawid, ty weź wyluzuj trochę pośladki, bo powiem ci, jak coś wokół cię obserwuje, to powie naprawdę wariat.
No.
Masz tak świetnie, kurwa, nastroje, że ja pierdolę, jak baba w ciąży.
Nie, nie chwiejny. Ja mam taki moment, że coś przemyślę, dotrze do mnie. Ja mam inne też sprawy rodzinne. Jak dotrze do mnie, co się dzieje, że ktoś mnie dyma, to mnie po prostu, wiesz, w tym momencie rozsadza, tak? Na serio.
Stary, gdybyś się zamienił się z Moniką albo ze mną, to byś, kurwa, po miesiącu, kurwa, jebnął nawał.
Możliwe.
To, co ty przeżywasz, to jest, kurwa, dla nas i kurwa, chleb powszedni.
Ty, czekaj, co jest grane? Transakcja odrzucona, rachunek dla klienta. A dlaczego odrzucona? What? Co tu chodzi? Ty czekaj, bo coś tutaj się z tym.
Dobra, trzymaj się.
Teraz, no hej.